W chwili, gdy zaczynamy dążyć do wolności, szatan odpowiada jeszcze bardziej, zacieśniając łańcuchy. Bądź świadomy tej rzeczywistości dzisiaj i w nadchodzących dniach. Nie przejmuj się, jeśli sytuacja się pogorszy. Podtrzymuj nadzieję, patrząc na Chrystusa i podążaj za Nim z wielką ufnością. Wolność pochodzi od samego Boga, a Bóg pragnie Twojej wolności bardziej niż Ty. Cześć Wam Boże, bracia.
Szczęść wam Boże.
My dzisiaj tak trochę na świeżym powietrzu. Zaczynamy takim mocniejszym treningiem, a potem idziemy się troszeczkę schłodzić, no bo mają być też zimne prysznice, a my dzisiaj mamy zimny prysznic w formie morsowania. Więc życzymy Wam wszystkiego dobrego dzisiaj, błogosławieństwa Bożego. Kończy się nam drugi tydzień i wierzę głęboko, że to już każdy z Was doświadcza wielu ciekawych historii trudów i pewnie widzi, co go zniewala. Jak to w tej drodze tych Izraelitów, gdzie ciężko im było, dokładano im jeszcze zajęć i tak my sobie czasem też robimy. Módlmy się, aby Pan wyzwolił nas z tych wszystkich naszych zniewoleń. To wy się módlcie, a my idziemy na trening.
Tak.
Moi drodzy, jeszcze rękawiczki
No tak, bez tego to raczej nie
i wchodzimy. Ta piękna modlitwa. Czas start. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Jezus wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił 12, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc 12. Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza i Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. No to moi drodzy, my już po.
My już po treningu. Dziękujemy bardzo.
Troszkę się zgrzaliśmy, <laughs> troszkę się schłodziliśmy.
Na dziś dość.
Teraz czas coś popracować, ale też i na chwałę Bożą. Więc moi drodzy, dzisiaj Wam dziękujemy. Do zobaczenia niebawem. Mamy ciekawy pomysł na podobne schłodzenie na łonie natury, na które już dzisiaj Was zapraszamy, ale przede wszystkim Wam życzymy, abyście wytrwali w modlitwie, wytrwali w ascezie i wytrwali w braterstwie. Szczęść Boże, bracia.
Zostańcie z Bogiem.
Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia. Na mapie pięknego Krakowa możecie spotkać takie oto wyjątkowe miejsce, jakim jest parafia Świętego Józefa, właśnie pod jego wezwaniem. W tym miejscu stawiałem moje pierwsze kroki duchowe, otrzymując pierwszą komunię świętą. Tutaj też zapoznałem się z postacią świętego Józefa, która do dzisiaj rezonuje w moim życiu. Tym samym padła idea stworzenia grupy męskiej świętego Józefa, ponieważ nie mam najmniejszych wątpliwości, że jego postać w dzisiejszych czasach dla mężczyzn powinna być szczególnym orędziem w walce tak naprawdę z tym światem. A dzisiaj odwiedziła mnie ta figura na czas Eksodusu, odmawiając nowennę do świętego Józefa.
W chwili, gdy zaczynamy dążyć do wolności, szatan odpowiada jeszcze bardziej, zacieśniając łańcuchy. Bądź świadomy tej rzeczywistości dzisiaj i w nadchodzących dniach. Nie przejmuj się, jeśli sytuacja się pogorszy. Podtrzymuj nadzieję, patrząc na Chrystusa i podążaj za Nim z wielką ufnością. Wolność pochodzi od samego Boga, a Bóg pragnie Twojej wolności bardziej niż Ty.